No dobra, moi kochani, już wiecie, co mamy w Clash Royale'u. Mamy właśnie tych czempionów. Troszeczkę czas zacząć je testować. Dużo ostatnio mam pytań, jak działają chociażby z klonem, jak działają z lustrem. Ja na niektórych grupach tam odpisywałem, bo sprawdzałem, ale chyba czas nagrać taki jeden wielki odcineczek i sobie tutaj zagram. Nie mam akurat nikogo pod ręką, żeby móc z kimś walki porobić, ale mam drugi tablet i na drugim tablecie sobie będę mógł potestować walki, więc sprawdzimy najpierw klona dokładnie na King Knightie, na Golden Knightie, przepraszam, muszę się przyzwyczaić do tych nazw. Dobra, już powoli mam przygotowaną kolejność i Golden Knighta puszczę i sklonuję. I było też właśnie sklonować. To będzie pierwsza odpowiedź, czy można czempionów klonować. Czempionów będzie można klonować, ale zobaczymy, czy ich umiejętności również się klonują, ponieważ na oryginalnym czempionie włączę jego umiejętność specjalną i zobaczymy, czy klon również zareaguje, więc rzucam Golden Knighta. Rzucam Golden Knighta i teraz go sklonuję. No i klon, uwaga, i teraz uruchamiam bieg. No i jak widzicie, klon nie biegnie, biegnie tylko oryginał, więc na sklonowanym nie działa umiejętności, nie działają umiejętności. Kolejny czas sprawdzianu. Teraz mam Giant Skeletona, tego King Skeletona. To jak, kurczę, zawsze zapominam, jak oni się tu nazywają. Muszę się naprawdę przyzwyczaić do tych nazw, ale mamy tego właśnie króla szkieletowego i będę go chciał sprawdzić w dwóch wariantach. Jak się sprawdza z tą podstawą jego, czyli 6 szkieletonami na atak, na obronę Peki, a jak się sprawdza, jeżeli na przykład zabije armię szkieletonów i jak wtedy ta Peka też się broni. Dobra, więc mam Pekę przygotowaną. Najpierw rzucimy sobie samą Pekę i ta Peka będzie szkielety. Przypominam, że jego umiejętnością jest na początku, on ma tych 6 szkieletonków i jestem ciekawy właśnie jak to dobra, rzucamy. Szkieletonki już są, szkielet jest tutaj, ten król uderza. Czy wybronią się tutaj na tą pekę? No nawet nie potrzebowałem tej armii szkieletonów, którą teraz właśnie rzucę, tylko tak sobie. Nie potrzebowałem tej armii szkieletonów, żeby pozbawić peki, ale będę chciał to przetestować, jak będę miał po prostu ten cały wór tych szkieletów. O, i zobaczymy, co jest wtedy. Teraz mam po prostu już szkielety, rzucę, niech on sobie to zrobi i później rzucę pekę i zobaczymy, jak on sobie będzie tutaj radzić na tą pekę.
Na razie tutaj, dobra, i teraz tak. Oj, tutaj mi już ginie. Dobra, ale on zginął, a te szkieletonki się pojawiają. No to nawet dobrze. I widzicie, on teraz z tymi 20 szkieletonami i sobie na pekę poradzili, nawet jak on zginął. Więc no, będzie dosyć ciekawe. Dobra, nie do końca tak chciałem to przetestować, no ale jest jakoś. A teraz, proszę Państwa, przetestujemy Archer Queen. Jak Archer Queen tutaj bierze się za lawę. Coś, co najbardziej mnie denerwuje w tej grze, czyli lawa. Zobaczmy, jak sobie Archer Queen bije tą lawę. Dobra, jest ona już lawa obijana, ale przyspieszmy ją teraz. Ona jest niewidzialna i ma teraz szybszy DPS. Ale sobie z tą lawą radzi. No. Coś wam powiem, że będę chyba wiem, czym będę grać. Oprócz tego króla szkieletonowego, to mi się ta Archer Queen podoba. Zobaczcie, teraz przyspieszona. 3,5 sekundy na wieży. No, Archer Queen chyba będzie naprawdę mocna. Archer Queen chyba będzie naprawdę mocna. No i teraz czas, żebyście sobie sami odpowiedzieli też, jakiego wy będziecie czempiona używać, co jeszcze mogę przetestować, piszcie mi w komentarzach. Jeszcze jest czas, żeby po coś ponagrywać. Mam jeszcze kilka filmów też wrzuconych na TikToka, więc wbijajcie na TikToka. Tak, mam TikToka i od wczoraj zrobiłem tam chyba ponad 250 tysięcy wyświetleń na tych właśnie trzech klipach z tych trzech czempionów, więc zapraszam was serdecznie tam. Sami sobie zobaczycie inne też momenty. Chyba w filmie się nie pojawiły. Dobra. Więc łapeczka, pamiętajcie o kodzie powp i widzimy się w następnym.